Jesteśmy już po naprawie samochodu. Samochód udało się naprawić. Tak więc zmierzamy do Nursji, gdzie mamy nagrać pierwszy taki materiał profesjonalny, już nie blogowy, o świętym Benedykcie. Tak więc posłuchajcie, bo mam pewne swoje własne przemyślenia wynikające z doświadczeń, a tutaj mamy właśnie ascetę, bo Benedykt był ascetą.
Kładziemy tu na górę, bo tutaj jest półka twarda. No i elegancko można, że tak powiem, potem nogi wyciągnąć, bo tutaj te siedzenia się składają na, na prawie na płasko i zostaje tutaj ta dupka. Ja to przykrywam taką plandeką. No i wtedy można elegancko nogi wyciągnąć. Zamykamy oczywiście auto na noc. No i do tej pory się nie przydarzyło nic złego. Tak się zasłaniamy troszkę roletami. Tam jeszcze wkładamy taką jedną roletę. I powiem, że śpi się, śpi się bardzo dobrze. Ja się wysypiam, Talita też się wysypia. No dzisiaj jeszcze zanim pójdziemy spać, to popracujemy trochę. Pracujemy z przodu. To znaczy normalnie ja siedzę na swoim miejscu, Talita siedzi na swoim miejscu. No i, i mamy taki generator, znaczy przetwornicę do, z dwanaście woltów na dwieście dwadzieścia. To jak ktoś nie wie, to to jest po prostu przetwornica, która pozwala na, która pozwala na uruchomienie laptopowego gniazdka w samochodzie. No ale żeby samochód jakby się nie wyczerpał, no to trzeba go tam co jakiś czas odpalać i na odpalonym, że tak powiem, jechać. Tak więc no Talita jeszcze tam sobie pakuje coś. Zaraz się zabieramy za, za zapakowanie wszystkiego. No i pokażę wam, jak to wygląda. I nie jesteśmy sami. <laughs> Ja myślałem, że jesteśmy sami tacy debile, że, że tak śpimy, ale nie jesteśmy sami, bo już sprawdzałem po prostu możliwości spania tego samochodu, zanim go kupiliśmy w internecie. I ogólnie ludzie tak robią, tylko gościu, to, co mówił, że spał, Anglik, to on te siedzenia w ogóle wymontowuje, tak? I tu sobie wstawił yy, sklejkową taką płytę. E, tak więc no, on ma pewnie tam z, w środku z czterdzieści centymetrów jeszcze dłużej. Nie musi zostawiać tej dupki takiej, co pokazywałem. E, no i on to nazwał stealth camping, czyli taki ukryty camping. E, czyli ludzie z zewnątrz nie wiedzą, że my kempingujemy. No i to jest fajne, bo, no bo wiecie, też, yy, też no nie chcemy jakby się z tym afiszować, bo żeby nas tam nie okradli czy coś, tak więc samochód wygląda, jakby był po, po, po prostu zaparkowany. No i tak nam Pan Bóg dał i ja jesteśmy zadowoleni póki co. No, na pewno jest oszczędność na hotelu.
To już zresztą mówiłem, to jest no tak hotel w Unii Europejskiej, tak jak chcesz sobie po prostu zanocować z dnia na dzień, to trzydzieści euro przynajmniej. Można chyba teraz troszkę taniej znaleźć przez tą pandemię, no ale to i tak jest dwadzieścia pięć euro. A teraz zapłaciliśmy za prysznic cztery euro, a czasami się nie płaci. E, no to wtedy doba nam wychodzi, że, że płacimy tylko te tam cztery euro albo nawet nic nie płacimy, tak więc no, no jest, jest na pewno ekonomicznie. Kawa i pizza na wieczór. Jest około godziny dziewiątej. Szykujemy się już do spania. Tak więc no, zachwyceni Florencją. Hmm. Pizza bardzo dobra. Zbliżamy się do Nursji. Mamy do Nursji jakieś sto dwadzieścia kilometrów. No i powiem szczerze, że przygotowywałem się do tego materiału o świętym Benedykcie. No i jest ciężko, bo no to był gościu po prostu nie z tej ziemi. A co zauważyłem przede wszystkim, to że potrafię sobie odmówić wielu rzeczy, na których ja chyba, chyba nie miałbym tyle odwagi. Albo przynajmniej nie widzę sensu, bo w Kościele katolickim jest wiele szkół. No, święty Benedykt był bez wątpienia ascetą, czyli minimum, tylko to, co jest potrzebne do życia. Żył w surowości, czyli trochę jak święty Jan. Mi, szczerze powiedziawszy, bliżej do Pana Jezusa, <laughs> jeżeli chodzi o sposób życia. Pan Jezus korzystał z życia i chodził na, na imprezy, znaczy wieczerze w tamtych latach i pił wino, wiemy, że pił wino. A nawet je produkował. Tak więc nie szczędził sobie. Ja szczerze powiedziawszy nie mam aż takiego samozaparcia. No i też niestety takie odmawianie sobie wszystkiego źle mi, źle mi służyło. Robię sobie okresowo przerwy od na przykład alkoholu. Teraz jestem w pierwszym miesiącu przerwy od alkoholu. To taka moja przerwa, któraś z kolei. Najdłuższą miałem trzy lata. Trzy lata miałem najdłuższą przerwę i praktycznie nie piłem trzy lata. No i potem moje podejście do alkoholu się zmieniło, bo też trochę tak było, że ja nauczyłem się pić alkohol na imprezach z kolegami, no i jakby no tego alkoholu się wypijało dużo. Ja jakby, no miałem mocną głowę, tak więc trochę mogłem go wypić, no ale jakby żeby się potem nauczyć alkohol pić tak doraźnie, to znaczy do obiadu czy, czy, czy na wieczór, doraźnie, to znaczy też na, raz na jakiś czas, no to trzeba po prostu, trzeba po prostu z tego alkoholu zrezygnować.
Tak więc gdzieś po tym trybie życia, w którym troszkę wiodłem, no nie, nie, nie ukrywam, że to nie było tam nie wiadomo ile lat i tak dalej, ale trochę, no to jednak ja się przyzwyczaiłem pić alkohol, no tak, żeby się, o, zacząć bawić. I te trzy lata przerwy dały mi takie zupełnie inne spojrzenie na alkohol. To znaczy, um, no zmieniło się moje podejście do alkoholu i, i nauczyłem się pić właśnie tak jedno, dwa piwa. Yy, a dlaczego teraz przerwałem? Ogólnie zauważyłem, że alkohol nie jest dobry, jeżeli jesteś w sytuacji stresowej, jeżeli jesteś obciążony czymś. Lepiej alkohol pić z takich powodów radosnych, na przykład nie po to, żeby się odstresować. A dlaczego? No bo wtedy mm, odstresowanie czy stres będzie się kojarzył z tym, że ja mogę potem z tego stresu zrezygnować, sięgając po piwo, tak? Czy po wódkę, czy po coś tam. No i to jest moim zdaniem złe, bo to taki nakręca mechanizm w tobie, że jeżeli coś właśnie cię zestresuje i tak dalej, to nie ma sprawy, bo dzisiaj wieczorem mogę sobie kupić dwa piwa, trzy piwa, wyluzować się i będzie spoko. Czyli de facto prowadzi cię do momentu, kiedy ty nie potrafisz sobie radzić ze stresem, bo radzi sobie z tym stresem alkohol. No a jeżeli alkohol sobie radzi ze stresem, to bardzo szybko to sobie przestanie radzić z alkoholem. No i było tak, że myśmy wyjeżdżali z Brazylii około miesiąca temu i to był czas właśnie wielu zmian, wielu stresów związanych właśnie z kwarantanną, no bo wiadomo, tutaj była ta epidemia koronawirusa, w Brazylii jest jeszcze teraz większa. Tak więc no, ja, ja, ja stwierdziłem, że w tym czasie, takim dość ciężkim, lepiej jest ten alkohol odstawić i wrócić do niego w momencie, kiedy, kiedy życie będzie jakoś bardziej ustabilizowane. Alkohol w ogóle też nie służy, czy to pracy, czy, czy, czy wysypianiu się, źle działa na sen. Na pewno fajnie po alkoholu nawiązywać relacje, czy, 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 czy właśnie celebrować jakąś tam uroczystość. No święty Benedykt <laughs> raczej nie pił. Święty Jan na pewno nie pił, Jan Chrzciciel. No, Pan Jezus, Pan Jezus pił alkohol i, i nawet mówił, że w niebie będzie ten, ten napój i przestał pić alkohol właśnie przed tym, przed swoją męką. Tak więc Pan Jezus też jakby tak, no nie chciał w momencie, kiedy wiedział, że będzie ciężko, żeby ten alkohol jakby się wplótł w jego życie. Pan Jezus miał pokusy. To trzeba wiedzieć, że Pan Jezus był kuszony na, na pustyni i na pewno kuszenie go nie odstępowało. Przecież też na drodze krzyżowej, nawet na samym krzyżu, tuż przed śmiercią, był kuszony na pewno.
Ale może wyjdę z tematu, bo nie chcę zaraz dywagować, czy Pan Jezus mógł zgrzeszyć i tak dalej. To nie są moje rejony. I też myślę, że dobrą taką opcją jest, kiedy nie czuję się w czymś mocny, nie wchodzić w to. No i na przykład jeżeli masz kłopot z alkoholem i kłopot z czymś, nie wiem, z papierosami i tak dalej, nie wchodzić w to. Szczerze powiedziawszy, ja czasami zapalę papierosy. Czasami zapalę papierosy. Bardzo rzadko, chociaż w ostatnim czasie było troszkę częściej, to no, bywa tak, że nie chcę jakby w to, też to wchodzić, ale potrafię sobie kupić powiedzmy paczkę, wypalić tam, nie wiem, w dwa tygodnie pół paczki i tą drugą połowę wyrzucić. Kiedy przygotowuję się do mówienia o świętym Benedykcie, o jakby do filmowania jego, jego miasta rodzinnego, tam gdzie on jest czczony najbardziej, czyli w Nursji, no to przychodzi trudność, bo Benedykt był ascetą. I teraz jak pokazać ascezę w kontrze do konsumpcyjnego świata? No właśnie. Na pewno jest wzorem do naśladowania, ale szczerze powiedziawszy, że dla mnie, jako powiedzmy dla, dla przyszłego ojca, dla męża, no to byłoby to też jakieś zagrożenie religijne, tak? Wiemy, że można zboczyć religijnie z, z zdrowej ścieżki. No żona się zdenerwowała, bo tam prysznic jest na żetony tutaj na tej stacji. No i tak dała nam pani dwa żetony i mówi, że, że o, tam bez limitu. No i ja mówię, to weź jeden, ja wezmę drugi. No i wyłączył się za szybko, wyleciała e, z mydłem na, na głowie, a to jeszcze się okazało, że to jest w męskiej toalecie, tak więc no, no nieprzyjemne. <laughs> No ale już załatwiłem. Załatwiliśmy, ja teraz czekam tutaj na czatach, czy nic się nie dzieje. No w każdym razie, to co myśmy zauważyli, się zrobiliśmy kinomanami, odkąd zaczęliśmy nagrywać, że w filmach amerykańskich, w ogóle w angielskich filmach, czy, czy to e, tych brytyjskich, czy, czy w amerykańskich, dużo jest e, zboczeńców e, religijnych. Znaczy ludzi zboczonych e, religijnie w jakiś tam sposób. I faktycznie no, słyszy się o takich sytuacjach. Ja nie potrafię teraz sobie przypomnieć, mm, ale pokazuje się właśnie ludzi religijnych jako ludzi złych, jako ludzi, nie wiem, oddanych jakimś chorym zasadom, yy, często religijnym, nie, nie mając względu na człowieka. O, coś się dzieje. You fine, honey? A nie, to nie, nie Talita. I chodzi wtedy do wniosku, że coś w tym jest. Coś w tym ogólnie jest, że widzi się takie rzeczy w kościele. No nie, ludzi tam przesadnie wyczulonych na, na, na Taką kiedyś mieliśmy sytuację, Talita chciała zapalić świeczkę w kościele po mszy świętej. No i zapaliła tę świeczkę i zaraz pani podbiegła, mówi, po co to robisz, dziewczyno? Bo tam brat zaraz będzie musiał to wszystko czyścić, gasić, tu już kościół się zamyka, to nie rób takich rzeczy w ogóle. No i z jakąś taką awanturą, to znaczy to nie było przyjemne, taka... O co chodzi? No o jedną świeczkę, tam było tych świeczek mnóstwo stopionych i tak dalej. Tak więc to zachowanie absolutnie nie na miejscu. I no i właśnie, teraz czy, czy zwracać uwagę, czy jakby to zostawiać? W ogóle teraz dywaguję do zupełnie innego tematu, ale właśnie jest to dalej jakby wokoło Benedykta, bo teraz jeżeli ja bym zaczął być takim powiedzmy ascetą, tak? No jeżeli bym był ojcem rodziny, który nie wiem, no, pości trzy dni w tygodniu o chlebie i wodzie, chociaż nie wiem, czy tak Benedykt robił, to tak, przepraszam, już zanim się zaczniemy jakby na, nad Benedyktem. No i teraz gdybym ja zaczął po prostu no, stosować jakieś reguły zakonne w domu, a wiem, że to się zdarza. Wiem, bo o tym księża mówię, to znaczy ja, czy ja poznałem kogoś takiego? Poznałem chyba ludzi zboczonych religijnie, znaczy ludzi z taką niezdrową religijnością, yy, taką, no powiedzmy, zbudowaną na zasadach, nie na miłości. Yy, I potem to się wszystko burzyło, albo się bardzo, bardzo chwiało. Yy, I chyba każdy gdzieś tam próbuje tą swoją religijność. I teraz yy, czym, czego my się możemy nauczyć od ascetów? No na pewno nauczyć się możemy jakby rezygnowania z rzeczy niepotrzebnych i myślę, że też Benedykt nas uczy tego, że do życia jest potrzebne bardzo mało i my nie potrzebujemy uczestniczyć w gonitwie o dobra. Możemy tylko i wyłącznie zapewnić sobie byt rzeczami, które są nam niezbędne, albo rzeczami, które po prostu lubimy, ale nie żeby mieć nadmiar, nie żeby uczestniczyć w gonitwie o te rzeczy, nie żeby jakby się im oddawać. A to jest widoczne i to jest widoczne na przykład w krajach Europy Zachodniej. No przepraszam, ale ja tam byłem, rozmawiałem z ludźmi, miałem sprawę do załatwienia i wiem, jak to wygląda. Są kraje Europy Zachodniej, które są bardzo fajne, ludzie są życzliwi, ale to też czasami jest zewnętrzne, bo kiedy dochodzi do czegoś, żeby coś załatwić, no to właśnie jest wyrachowanie i, i zasady ponad chęcią pomocy drugiemu, ponad jakby człowiekiem, ponad miłością. Tak więc no na pewno tego nie można robić. I teraz jeżeli ja bym uczestniczył w takiej gonitwie, no to ja bym po prostu był typowo z tego świata. Nie mogę być takim świętym Benedyktem z drugiej strony, który sobie wszystkiego odmawia, jakby idzie za Chrystusem, wpada w ascezy, wpada w, jak to się mówi, że wpada się w taki, takie uniesienie modlitewne. Mo- możemy wpaść w takie uniesienie modlitewne, ale nie jakby ascezą, no bo jeżeli ja będę ojcem rodziny i po prostu zacznę być ascetą, sobie odmawiać, dzieciom odmawiać, rodzinie odmawiać, nie wiem, powiedzmy pączków w, w tłusty czwartek, czy w, Nie wiem, wakacji na Majorce, jeżeli mamy pieniądze i możemy sobie na to pozwolić, no to wtedy coś jest nie tak, bo czasami trzeba po prostu sobie dogodzić. I po to ten świat jest. Pan Jezus nie chce, żebyśmy chodzili smutni. Święty Benedykt na pewno to wszystko poświęcił, bo widział, jak to na niego działa. I teraz, jeżeli coś na nas źle działa, to no to, że my to zaobserwujemy, to jest, tak mi się wydaje, połowa sukcesu. Ja na przykład jestem alkoholem, tak? I alkohol to sobie czasowo odstawiam i wiem, że on na mnie źle działa. Też trochę ograniczamy w naszej firmie. Moglibyśmy prawdopodobnie mieć więcej zysków, ale też no, wolimy, wolimy tutaj po prostu nagrywać te filmy, te, te, te blogi, na to mieć więcej czasu też dla siebie, niż po prostu właśnie do większego majątku się tam do, do, dobijać wszelkimi możliwymi sposobami. Tak więc też to wszystko sobie dozujemy. Wiadomo, że nie jesteśmy idealni, że no, wszystkiego się uczymy. Ale o co chodzi? Ale właśnie chodzi o to, żeby, żeby umieć sobie powiedzieć co do niektórych rzeczy stop, a niektóre, które są przyjemne, które są fajne, bo to tak samo jak na, na, na przykład widzimy na, na, na ulicy żebraka, tak? Dlaczego żebrak nie może chcieć z kawy ze Starbucksa? Jak cię prosi o kawę ze Starbucksa, kup mu kawę ze Starbucksa. A dlaczego mam prosić o zwykłą tam jakąś sypaną, zamieszaną z fusami, jak ma ochotę na kawę? Dlaczego nie może mieć kawy ze Starbucksa? Może mieć. Tak więc jak najbardziej. I, i, i trzeba takie mm, też sobie mało robić, że tak powiem, um, ulgi czy jakieś tam dogodności, po to, żeby to, to życie było przyjemniejsze. No, gorzej jakby, jak to się zaczyna kręcić wokół tych przyjemności. Tak więc no Benedykt fajnie, ale myślę, że nie dla rodziny. Na pewno to są zasady zakonne. On też napisał regułę zakonną, która w ogóle spłonęła. To był chyba dziesiąty wiek. Natomiast no, na tej regule są na pewno zbudowani benedyktyni i wiele innych zakonów. Wiele innych zakonów. I, i, i to jest do zakonów, tak? Ja zobaczę jeszcze, bo nie chcę też mówić, że, że, że jego asceza jakby zupełnie nie powinna mieć miejsca w rodzinie. Ja zobaczę, bo jeszcze też przygotowuję materiał i wtedy zobaczymy w finalnym tym materiale o Benedykcie z Nursji, czy faktycznie yy, to nie jest dla rodziny. Nie chcę tego mówić, no bo może się okazać, że po prostu ja jestem <laughs> zbyt leniwy i, i nie potrafię sobie odmówić, a, a po całym materiale wyjdzie na to, że to w sumie mm, dla każdego jest dobre. Tak więc nie chcę jeszcze do końca mówić. Wiem na pewno, że można wpaść w chorą religijność, można wpaść w takie podążanie za zasadami, a pierwsza musi być miłość. I Pan Jezus nie był ascetą, Pan Jezus też olejek za kilkaset złotych dał sobie rozbić na głowę, chociaż niektórzy mówią, że kosztowało kilka tysięcy. Tunika Pana Jezusa też kosztowała kilka dobrych tysięcy. Tak więc no, Trzeba mieć po prostu umiar i trzeba wiedzieć, kiedy można sobie na coś pozwolić, a kiedy powinniśmy się ograniczyć. Tak więc no, Benedykt z Nursji, jestem ciekaw, czy nas tego nauczy. Tak więc przygotowania trwają. Tam już żona rozkłada karimaty. No i tak to wygląda. Tak więc zaraz ja też zamykam tutaj ten tył i zabezpieczam go folią. No i dalej rozkładamy łóżko. Dobrze, tak więc tak to wygląda. To mamy przestrzeń na nogi, tak więc na nogi ja mam metr siedemdziesiąt osiem. Moje nogi spokojnie tam wchodzą i jeszcze jest miejsce. No tutaj jest miejsce Tality, ale ona jeszcze się, jeszcze pracuje. No i tak sobie śpimy. W większości, bo czasami sobie wynajmiemy hotel. No, tak więc jak kogoś interesuje, to da się spać w samochodzie kombi. To się da. Ja polecam ten model, który mam, bo on jest dość niedrogi teraz. Land Rover ten, który mam, kosztuje pewnie w granicach dwudziestu tysięcy. No ale trzeba niestety no, mieć siłę na zamiary, bo utrzymanie takiego samochodu kosztuje. Całe szczęście, no ja sobie to sam naprawiam na częściach też, albo w ogóle nie, bez części, <laughs> albo, albo na częściach e, jakichś tam używanych, tak więc nie jest najgorzej. No ale trzeba mieć umiejętności, e, no i trzeba mieć trochę takiego zadziora, żeby, żeby te samochody lubić, żeby chce, chcieć na nich posiedzieć. Ale ogólnie da się spać i podejrzewam, że nawet by się dało spać w zimniejsze dni, tylko wtedy już by trzeba było może sobie zamontować Webasto, Webasto, czyli ogrzewanie postojowe, ale też nie wiem wtedy, jakby to działało na dłuższy czas, ale pewnie byłaby taka możliwość, żeby takie ogrzewanie zamontować, tak więc no da się spać yy, i śpi się bardzo wygodnie, bardzo wygodnie.
Słuchajcie, ja muszę przyznać, że nie jestem żadnym profesjonalistą, jeżeli chodzi o problemy z alkoholem. Mam jakieś swoje przemyślenia, jakieś swoje doświadczenia z alkoholem, no mniej więcej, ja wiem, od piętnastu lat. Zacząłem pić dość wcześnie i też dość wcześnie zacząłem ten alkohol ograniczać w stosunku do moich znajomych. I mam dzisiaj znajomych, może troszkę już dalszych, którzy są w moim wieku i są alkoholikami. Tylko takimi, jak to się mówi, alkoholikami wysoko funkcjonującymi, czyli na wysokich stanowiskach, ale nie mających tygodnia bez alkoholu, chociaż w niektórych przypadkach nawet dwóch dni. Nie traktujcie tego materiału jak jakiekolwiek porady na temat alkoholu czy próby rozwiązania poważniejszego kłopotu, bo tutaj musicie się zgłosić do, no, do profesjonalisty, do, do, do Monaru na przykład. I ja też uważam, że my Polacy nie jesteśmy nauczeni picia, niestety. My Polacy jak pijemy, to pijemy po to, żeby się no, często narąbać, a mm,
Zachodnie, zachodnie państwa, Portugalia, Włochy, Francja, oni potrafią jakby lampkę wina do obiadu i, i nic więcej, tak? <laughs> Nawet na wieczór. No tak więc no, u nas jest, to jest ciężko, bo jak się otwiera lampkę, otwiera, otwiera się wino, jedna lampka, druga lampka i tak dalej. Tak więc mm, uważajcie na alkohol. I ja dochodzę jeszcze do jednego wniosku też. Yy, to znaczy nie tylko alkohol yy, może spowodować u nas yy, kłopot i e, pokrzyżować jakieś Boże plany w naszym życiu, to na pewno, ale może nam odebrać też y, coś więcej, co znaczy może nie zdegradować nas społecznie, czy, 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 czy y, jakoś y, socjalnie, czy w jakikolwiek inny sposób. Jednak jeżeli chcemy służyć Panu Bogu, to już też zauważyłem, jeżeli naprawdę chcemy być Jego takimi, no wiecie, posłańcami y, Pana Boga, tym, tym, tą solą ziemi, y, tym światłem, którego się nie chowa pod korcem, to dochodzę do wniosku też po latach, że w Piśmie Świętym za każdym razem, kiedy mówi się o takich ludziach, takich właśnie bożych ludziach, yy, takich yy, ludziach jakby posłanych przez Pana Boga, kilkukrotnie jest wspomniane to w kontekście alkoholu, czyli na przykład jeżeli chodziło, chodziło o Samsona, yy, było zalecenie dla jego matki, żeby chłopiec nie pił alkoholu. Witam, jest, chodzi o wino i sycerę. Był jeszcze przykład jednego proroka, nie pamiętam teraz dokładnie, i też była mowa o tym, żeby on nie spożywał alkoholu, czy żeby on teraz nie spożywał alkoholu. Tak więc myślę, że nie tylko alkohol jest zagrożeniem, ale też może nam odebrać coś ekstra. O, może tak, w ten sposób. Jeżeli chcesz coś ekstra od Pana Boga, chcesz być Jego posłańcem, chcesz być tą światłą, chcesz być tym światłem, chcesz być tą solą ziemi, no to raczej Pismo Święte wskazuje na to, że nie pasowałoby, żebyś pił alkohol. No i tutaj, a jak to, może się, tutaj się może jakby budzić pytania, no ale jak to kapłani i tak dalej, oni, kapłani, siostry zakonne nie mogą się czasami napić wina? Mogą, mogą, natomiast ja uważam, że naprawdę taki sługa Boży, to jest oczywiście moje zdanie, alkoholu się nie tyka. No sorry, przepraszam, tak mi wyszło na dzisiaj, może się mylę, ale jednak no tak to wychodzi przynajmniej z tego, co ja się orientuję na dzisiaj w Piśmie Świętym. I tyle. Mam nadzieję, że nie macie tych kłopotów, ale jeżeli znacie taką osobę, która ma tego typu kłopoty, jeżeli uważacie, że to może pomóc, no to jej to wyślijcie. Tyle. Hej.